Każdy tak naprawdę ceniony się, czy władca, czy osoba będąca na pewnym poziomie także starała się takie kolekcje mieć. Można chociażby takich osób wymienić naprawdę bez liku, prymas Poniatowski chociażby i tak dalej, i tak dalej. Także oni tutaj starali się w tym życiu naukowym uczestniczyć i w takim życiu naukowym na pewien sposób oczywiście także sam król Stanisław August Poniatowski także oczywiście tutaj uczestniczył. Środki transportu, bardzo ciekawe, różnego rodzaju zaprzęgi, często z uprzężą, często z końmi. Statki także sprzedawano, takie statki, chociażby mamy ogłoszenie z przełomu lat 79-80, Bardęka Biały Pies, tak się nazywała, nośność 40 łasztów, z pełnym omasztowaniem, także była tutaj do kupienia i także za pośrednictwem czasopisma. Inne, tak to zatytułowałem, miejsca pochówku na przykład sprzedawano, także bardzo popularne. W gdańskich kościołach, Najświętszy Kościół Mariacki chociażby. Wtedy pisano numer, bo oczywiście w kościele mariackim istniała wtedy numeracja, albo też pod jakim ołtarzem, w którym miejscu kątu na przykład, kącie tutaj. Tego typu ogłoszenia dawali dzwonnicy gdańscy. Oni tutaj, jak dzięki tym ogłoszeniom widać, zajmowali się, można powiedzieć, tego rodzaju rynkiem. W kościele Świętej Trójcy, Świętej Elżbiety, tych kościołów można by było wymienić co najmniej kilka. Publiczne aukcje, na którego tak naprawdę w czasie tych aukcji sprzedawano tak naprawdę bardzo dużo różnorakich rzeczy. Bardzo często te ogłoszenia były podzielone na takie poszczególne punkty i tam były według tutaj rodzaju kategorii. Takie na przykład zestaw całych aukcji właściwie miał miejsce po śmierci opata oliwskiego. Sprzedawano chociażby jego karoce, uprząż do koni, chyba bodajże ponad 20 par. One odbywały się albo na Starych Szkotach, ale oczywiście te aukcje publiczne miejskie miały miejsce najczęściej przed dworem Artusa. Tam najczęściej te aukcje się odbywały, tamtego typu można było kupić przedmioty. Bardzo często, kiedy nie można było zmieścić w tych ogłoszeniach tych przedmiotów, de facto można powiedzieć, próbowano odsyłać także do katalogów aukcyjnych. Bardzo często także można było je nabyć tutaj bezpłatnie. Oczywiście wzrost liczby anonsów można już wtedy zaobserwować w czasie przed Bożym Narodzeniem. To tutaj rzeczywiście nie powinno nas dziwić. Książki, bo to już jest kolejna kategoria sprzedawana właśnie tak licznie przed Bożym Narodzeniem. Dzieła wydawane w Gdańsku, ale także w innych ośrodkach. Najczęściej dzieła sprzedawane w drukarni Scherbera, bo obok drukarni istniała księgarnia, ale co ciekawe, bo w Gdańsku XVIII wieku istniały co najmniej dwa drukarnie. Mówię co najmniej, bo czasami było ich po trzy, bo były też drukarnie, które istniały tylko po kilka lat. I bardzo często także Szerber udostępniał swoje łamy Gazety na reklamę właśnie swojej konkurencji, więc to też tutaj niebywałe. Innych księgarzy także tutaj parących się handlem książką na terenie Gdańska również możemy tutaj znaleźć. Na tej podstawie na przykład możemy ocenić, kiedy dani księgarze w Gdańsku de facto zakończyli czy też rozpoczęli swoją działalność, bo tak naprawdę innych źródeł w tej materii brak. Pewnego rodzaju źródłem oczywiście mogą być katalogi aukcji książkowych, ale te katalogi rzeczywiście już są tutaj mniej pewne. Literatura w języku niemieckim, francuskim i polskim. I ta literatura w języku polskim także była obecna, całkiem sporo można powiedzieć, jakieś 20% książek reklamowanych ma tytuły polskojęzyczne, to chociażby refleksje wojskowe, polityczne przez margrafa de Santa Cruz i tak dalej, i tak dalej. Tym razem wydane w Gdańsku w 1745 roku były właśnie do nabycia w drukarni Scherbera. Także różnego rodzaju periodyki, informatory. Takim jednym z najważniejszych informatorów tamtych czasów był Das ist Lebende Danzig, notujący władzę i najważniejszych urzędników gdańskich. Ukazywał się co roku. Osoby kupowały, najczęściej kupcy, kupowali tego rodzaju podręczniki czy informatory właściwie, a żeby oczywiście zaznajomić się, kto pełni jaką funkcję. Wybory władz miejskich odbywały się w marcu i wtedy po tym terminie Das ist Lebende można było po wydrukowaniu otrzymać i wtedy było jasne właściwie do kogo, gdzie mieszka dana osoba, bo nie do końca to było jak w czasach dzisiejszych, że urzędnik po prostu urzędował tam cały czas na swoim stanowisku, ale także były urzędy, które de facto, można powiedzieć, funkcjonowały w samych domach, mieszkaniach i wtedy trzeba było po prostu tam się udać. Nie było, można powiedzieć, tutaj jakichś godzin funkcjonowania tych osób. Ogłaszano różnego rodzaju terminy książkowych aukcji. Chociażby aukcje dokonywane wtedy, kiedy osoba umierała, a testamentem nie zdążyła danej kolekcji nikomu zapisać, albo na przykład sama rodzina także sprzedawała. Także wtedy mamy informację, kiedy dane księgozbiory tak naprawdę zostały rozproszone. <coughs> Pod koniec roku kalendarzowego, i to zawsze pojawiają się noworoczne życzenia. Rok 1781, wyrafinowane miedzioryty przedstawiające piramidy. Nie żebym je widział, nie widziałem je, to jest po prostu tutaj moje tłumaczenie, tak można powiedzieć. Tak zostały też zareklamowane, a także kalendarze. Kalendarze jako to medium właściwie służące tutaj, można powiedzieć, memoryzacji pewnego rodzaju informacji. Ogłoszenia dotyczące loterii. Ta tematyka, przyznam szczerze, także jest trudna, bo do tej pory nikt nie napisał niczego większego na ten temat. Wiemy, że te loterie tutaj istniały. Oczywiście było trzeba mieć, tak jak na wszystko praktycznie na terenie miasta, zgodę Rady Miejskiej, bo był to hazard trochę podejrzany od strony etycznej, ale władza doceniała to oczywiście, że było to pewne i stałe źródło dochodów. W końcu każdy chciałby wygrać w totolotka. Te loterie miały nazwy najczęściej od różnego rodzaju miast.
Loteria malborska, grudziądzka, cokwartalna loteria na potrzeby Gdańskiego Domu Dobroczynności, różnego rodzaju loterie książkowe polecano. Także losy można było nabyć z loteryjne, także z miast spoza Gdańska. Takie losy chociażby tutaj napływały z Królewca i można było de facto tą nagrodę nawet tutaj na miejscu odebrać. <coughs> Zarządzenie informacji władz miejskich, ogłoszenia różnego typu, chociażby o odbywających się remarkach i odwoływaniu, przesunięciu w czasie, jeżeli była taka potrzeba, wiadomości o poszukiwaniu zaginionych osób, tutaj już mówiłem, najczęściej w związku z procesami spadkowymi. Nie wiem do końca czemu, ale tutaj miasta śląskie bardzo dużo jest ogłoszeń tego typu. Być może, że był to teren niemieckojęzyczny, dlatego tutaj Gdańsk rzeczywiście był tym miastem, gdzie się ogłaszały. Także ja sprawdziłem we wrocławskim czasopiśmie ogłoszeniowym, także władze Gdańska tutaj publikowały informacje o poszukiwaniach danych osób, że czekają tutaj z jakiegoś rodzaju tutaj informacjami. To mnie bardzo ujęło. Informacje o remontach i zamknięciach odcinków ulic. Można w jakich tutaj dniach będzie zamknięta ulica, bo zmiana, byśmy to dzisiaj, z dzisiejszego powiedzieli słowa, użyli zmiana nawierzchni, albo jakiś most na przykład jest rozebrany. Dokładnie wyliczano tutaj w jakich dokładnie dniach, 4 czy 5 dni na przykład trwał taki remont. No to krócej niż dzisiaj niektóre trwają, oczywiście. Ale rzeczywiście tutaj bardzo mi to ujęło, bo to pokazuje się to miasto Gdańsk jako taką miasto żywe i w jakiś sposób oczywiście podobne do naszych. Różnego rodzaju remonty, chociażby bram i zamknięcia bram, że tego i tego dnia nie można było de facto wyjechać przez tą bramę. To wszystko tutaj jakby także stanowiło informacje władz miejskich. Tutaj co ciekawe ogłoszenia o kradzieżach cennych rzeczy, czyli o poszukiwaniach tych rzeczy, a przede wszystkim osób, które to zrobiły. No właśnie, 89 rok. Także oczywiście źródło bardzo dobre do badania mieszkalnictwa. W 89 roku zniknęło 5 zasłon wykonanych z holenderskiej bawełny. Tutaj można powiedzieć, zasłony były nie do odzyskania, ale jak sam autor ogłoszenia zaznaczył, miały przypiętą tutaj, można powiedzieć, materiał, gdzie były inicjały i liczył na to, że przez to uda mu się te zasłony, można powiedzieć, tutaj odzyskać. Także kradzieże w kościołach. Kościoły rzeczywiście jako to obiekty no niechronione, nocą szczególnie. Łatwo było do niego wejść niezauważonym i dużo rzeczy wynieść. Kościoły czy w Gdańsku, ale także kościoły po 72 roku ogłaszano władze pruskie tutaj informacje o kradzieżach kościołów w innych parafiach Rejencji Gdańskiej, Marynowy, Pokrzydowo, Kurzenik. Co ciekawe, władze pruskie ogłaszały także Informacje o kradzieżach także z kościołów katolickich, mimo tutaj charakteru oczywiście zupełnie innego władz pruskich, ale także tutaj rzeczywiście to napiętnowanie miało dotyczyć w państwie pruskim wszystkich, można powiedzieć, świątyń, nie tylko tutaj można powiedzieć protestanckich. A ja tutaj podaję, niewiele mam tych ogłoszeń do 93 roku. Mamy datę kradzieży często podaną, miejsce kradzieży, kościół chociażby Świętego Ducha w Elblągu. Ja tutaj, bo takie ogłoszenie, najczęściej te ogłoszenia miejskie były podpisane datą sporządzenia ogłoszenia redakcji, a datą pierwszego ukazania się. I mamy często tutaj to redagowano bardzo szybko po, można powiedzieć, po kradzieży i bardzo szybko je publikowano. Bardzo często tego typu informacje są ciekawe, ponieważ dają pewnego rodzaju też charakter, wyobrażenie. Wskazywane są miejsca, którędy osoby się włamały, jakie rzeczy zabrały. Najczęściej powiem od razu, że zabrały wszystko. Jak już się włamały, to nie było. Z kościoła w Pokrzydowie nie mogli tylko wynieść świecznika, bo okno było za małe, więc duszy taki barokowy został. Niestety. W kościele w Kurzniku została patera na ziemi, jak zauważono w ogłoszeniu, dlatego że było ciemno i pewnie złodzieje nie zauważyły, tylko jak już osoba otworzyła zakrystię, to de facto, można powiedzieć, tylko znalazła tam paterę na ziemi i nic więcej. Ja sobie dałem tutaj nawet, można powiedzieć, czas i sprawdziłem wyposażenia tych kościołów współcześnie. I rzeczywiście, współcześnie najczęściej, jeżeli nie są to jakieś obiekty, które przybyły po II wojnie światowej, to te parafie najczęściej są pozbawione tutaj tego trybu, więc na tej podstawie wyciągam wnioski, aczkolwiek no też tutaj moje wnioskowanie może oczywiście tutaj ulec zmianie. Także plebanie były okradane, plebania chociażby w Koszwałach z 18 na 19 lipca. Proszę zauważyć, że te wszystkie kradzieże miały miejsce w nocy oczywiście. Plebania w Leszkowach, Kościół Mariacki w Elblągu i klasztor karmelitów w Gdańsku. Oj, nie pamiętam, powiem szczerze, ale wiem, że z którymś z tych kościołów na przykład nawet skradziono materiały, kiry chociażby służące tutaj do, można powiedzieć, celów pogrzebowych. Także kradziono oczywiście ornaty. Tutaj się zastanawiałem, w jaki sposób taki ornat można było, no ale oczywiście złote nitki, materiał, to wszystko tutaj można było zużyć. Można powiedzieć, słucham? Dalej, albo dla innego księdza, ale to był problem, bo często te ornaty z tyłu miały powypisywane różnego rodzaju rzeczy. Ale no oczywiście jak najbardziej tutaj. Więc one się cieszyły popularnością, a także różnego rodzaju materiały używane w trakcie nabożeństwa kościelnego, czyli tak zwana bielizna kościelna. Ona także cieszyła się popularnością, więc nie tylko same, można powiedzieć, skarby, monstrancje i tak dalej, ale także oczywiście można powiedzieć innego rodzaju rzeczy. Tutaj mamy taki przykład, to jest właśnie Pokrzydowo koło Brodnicy. Ja już przepraszam tutaj, że tego nie przetłumaczyłem, ale powiem szczerze, potrzebuję tutaj też pomocy osoby, która zajmuje się historią religii, żeby niektóre te rzeczy przetłumaczyć, więc bałem się tutaj, że być może coś źle tutaj przetłumaczę, więc pokazuję. No tutaj te rzeczy, o których mówiłem, srebrna monstrancja, srebrny krzyż, pojemnik z dekielkiem, kielich i tak dalej, i tak dalej. Mamy także różnego rodzaju wycena. Rzeczywiście to były bardzo drogie rzeczy. Wydarzenia kulturalne, tak to nazwałem. Może nie do końca, można się spierać, podam tutaj kilka tych przykładów. Oczywiście najczęściej sprzedaże biletów na tego typu rodzaju wystąpienia. W 1941 roku na przykład jest ogłoszenie, że 11 września miała wystąpić śpiewaczka Madame Ochin w domu angielskim i tych ogłoszeń mamy bardzo dużo. Od razu powiem także, zostało wykorzystane pan Jerzy Michalak. Rzeczywiście tutaj praktycznie wydaje mi się, że te wszystkie ogłoszenia, bynajmniej dotyczące muzyki, na pewno zostały wykorzystane. Do teatru także mamy swojego badacza Piotra Konkola. Także te informacje zostały wykorzystane. No właśnie, różnego rodzaju sprzedaż biletów na występy przyjezdnych grup. W domu komediowym, 89 rok, miała wystąpić grupa lyońskich gimnastyków, skoczków, tancerzy. Te grupy bardzo często oczywiście się tutaj reklamowały, dlatego że były też do tego przyzwyczajone. Jeżeli przyjeżdżały z Europy Zachodniej, tego typu czasopisma były bardzo często wydawane. Ja dla przykładu chociażby podam, że w Gdańsku takie czasopismo, no to było jedno tutaj, można powiedzieć, a w takim Hamburgu, oczywiście o wiele większym, takich czasopism dokładnie w drugiej połowie XVIII wieku równolegle wychodziło co najmniej 12. Więc rzeczywiście też widzimy tą różnicę między rynkiem tutaj gdańskim, a rynkiem chociażby hamburskim. Pokazy osobliwości, to zawsze najczęściej interesuje. 50 rok, Samuel Schubert, szynkarz z ulicy Chlebnickiej i zatrzymała się u niego osoba z Laponii. Jak napisał, ubrana w kompletny regionalny strój, futro z tamtejszych zwierząt, do tego posiadała sanie oraz naczynia.